Dlaczego bracia Rodzeń piszą książkę? No bo piszemy książkę, dzisiaj nawet zaczęliśmy pisać i w ogóle po co o tym mówimy? Przecież powinniśmy cicho siedzieć i ewentualnie po wydaniu tej książki opowiedzieć Wam, ile kosztuje ta książka.
A ja się nie mogłem doczekać rozpoczęcia tej serii, bo to seria filmów, w której, z której dowiecie się, jak piszemy tą książkę, właściwie skąd ten pomysł pisania książki, dowiecie się wszystkiego od dzisiejszego dnia do ostatniego dnia, kiedy książkę wydamy jako self-publishing, tak to się mówi, bo uważamy, że jest to na tyle wartościowa wiedza, którą wielu z Was może potrzebować, której, której może potrzebować, dlatego stwierdziliśmy, że będziemy dokumentować ten proces i dawać Wam jak najwięcej informacji, gdyby ktoś z Was chciał kiedyś napisać książkę.
Oczywiście. No bo zobacz, to, że jesteśmy propagatorami stylu niskowęglowodanowego, stylu keto, jesteśmy lekarzami, którzy odwracają cukrzycę i odstawiają leki swoich pacjentów, bo po prostu ich nie potrzebują, to już wiecie, bo na tym polega główna nasza misja wynikająca z, i ze zmiany swojego życia, i zmiany życia pacjentów, i z prostowania nieaktualnych zaleceń i tak dalej, i tak dalej. No ale z drugiej strony, no, naturalnym, naturalną koleją rzeczy, która się okazała w naszym życiu, jest to, że czujemy też kolejną potrzebę podzielenia się z Wami w formie papierowej tą całą wiedzą, którą przekazujemy tutaj.
Poczekaj, bo właśnie ja miałem do Ciebie pytanie, chciałem zadać Ci pytanie, yy, dlaczego, co, jaką to dla Ciebie ma yy, wartość i co czujesz myśląc, yy, bo ja wiem, co ja czuję, zaraz powiem, yy, jakby wiedząc, że zaczynamy pisać książkę, jakby jaka była Twoja motywacja i co czujesz, yy, wiedząc, że zaczynamy ten cudowny proces?
Mhm. Mhm. Nie musisz dwa razy powtarzać pytań, które, pytania, które zresztą jest całkiem dobrym pytaniem.
Myślę, że nie zrozumiesz.
E, czyli po pierwsze, co, co czuję? No, ja czuję taką na pewno ekscytację, ale taką zdrową, dobrze kontrolowaną ekscytację, dopaminka pod pełną kontrolą. Dlaczego ekscytację? Dlatego, że no po prostu wiem, że ta książka będzie czymś naprawdę wartościowym, że zrobimy to, bo przecież już zaczęliśmy, napisaliśmy tak naprawdę półtorej rozdziału przed jeszcze korektą pierwszą, że no tam te wartości będą no nieco w inny sposób podane niż w tej formie do tej pory, czyli to będzie coś innego niż filmy na YouTubie, to będzie coś innego niż wpisy na Instagramie.
Mhm. Tak, ale przyznaj, yy, że nasza działalność głównie jednak opiera się na działalności internetowej. No, większość z Was zna nas z internetów.
Tak. Mhm.
Po, po pierwsze, ta chęć jednak spotkania się z Wami yy, pojawiła się i rozpoczęliśmy spotykać się z Wami, spotkania z Wami na żywo pod postacią warsztatów o zdrowiu. Druga taka chęć zmiany troszkę formy komunikacji z Wami, czyli przekazywania tej wiedzy w, w innej formie, która wydaje nam się taką jeszcze bardziej wyjątkową, to jest właśnie chęć napisania książki. Bo znaczy ja, ja mam przemyślenia takie.
Ale to, no bo to ty zadałeś pytanie po to, żeby odpowiedzieć. No to teraz ja tobie zadam pytanie, bo w ogóle przerwałeś mi odpowiedź na, na twoje pytanie i chcę ci <laughs> powiedzieć, że to nie jest do końca grzeczne, Mateuszu.
Zadaj. Nie krzycz na mnie.
Więc okej, jak już chcesz tak bardzo powiedzieć, to powiedz, co ty czujesz, przed tym naszym zadaniem, czy w trakcie pisząc tą książkę?
Ja czuję tak, ekscytację, niesamowitą ciekawość, jak nam to wyjdzie.
Mhm. Mhm.
Przede wszystkim, wiesz, wiecie, przede wszystkim jest kolejne zadanie do wykonania.
Mhm.
Zadanie, które wydaje się być naprawdę zadaniem yy, trudnym, ale z drugiej strony ten efekt, który chcemy osiągnąć, jest naprawdę wart tych poświęceń, mm.
Trudnym. Mhm.
które prawdopodobnie będziemy musieli przeżyć, przejść, ale wy będziecie wszystko widzieć, bo mamy zamiar wam o tym powiedzieć. Ale nie przerywaj mi, ja, ja panu nie przerywałem.
Nie rozumiem.
Yy, chciałem powiedzieć, że generalnie tak. Cieszymy się, że yy, te materiały, które jakby produkujemy, e-booki, kursy, spotkania pomagają wam. Ale z drugiej strony moje życie zmieniła książka.
Mhm.
Ja akurat nigdy nie kupiłem ani jednego e-booka.
Mhm.
Nigdy nie kupiłem kursu i mimo, że nie czytam tak dużo jak ty na przykład, ty masz w domu całą ścianę książek, to autentycznie moje życie zmieniła książka, a, a raczej dwie książki.
Mhm. Mhm. Mhm.
I teraz to jest niesamowite, że ja wiem, bo też czytając liczne komentarze, wielu z was jakby chciałoby dotknąć tej wiedzy, ale na przykład, nie wiem, nie lubi czytać na y, urządzeniach mobilnych, nie toleruje e-booków, po prostu chce wziąć do ręki papier, książkę i to jest kolejny krok w naszej działalności.
Mhm. To prawda, jak to mówi e, pewien nasz przyjaciel, papier musi być i to mocny, więc papier będzie mocny, ale ja mam to samo, że w, mnie zmieniły książki, bez względu na to, jak dużo czerpię z YouTube'a, jak dużo czerpię z blogów, i, ale mnie zmieniły książki, bo no jest coś takiego chyba, czego nie zmieni czas i żadna nowinka technologiczna prawdopodobnie przez najbliższe lata jeszcze, co jest w książkach, bo książkę możesz wziąć do ręki, książkę możesz, jak, tak jak ja lubię zakreślać, lubię pisać, lubię wracać do pewnych rzeczy, w książce jest to łatwiejsze. Faktycznie ja mam z, z drugiej strony też coś takiego, że kogo bym nie słuchał na internecie, na przykład profesora Lustiga, czy innych wielkich ludzi z tego naszego świata, ze świata medycyny, czy Shona Bakera, to zawsze szukam, czy nie wydali jakiejś książki i za każdym razem te książki zamawiam.
Mhm.
Zresztą widzisz, jakie mam książki, no to są książki, które odzwierciedlają aktualną moją wiedzę i zainteresowania.
Tak, ale to, co ty powiedziałeś, ja, ja to też czuję, że ym, książka, kupienie książki to jest taki symbol też i sposób odwdzięczenia się danemu autorowi za to, że zmienił twoje życie.
Mhm.
To jest też y, bardzo ważne, dlatego to jest taki jakby y, dowód, że Łączysz się, że jest to naprawdę ktoś, kto jest dla ciebie ważny.
Ja mam jeszcze jedną, jedną taką myśl, bo ktoś by, ktoś od razu z, z, w podobnej sytuacji mówi, że książka to jest niesamowity produkt marketingowy dla firmy i dla mm, osobistego brandu. Tak, to jest oczywiście też bardzo ważne, ale ja sobie tak myślę, że mm, my, my tak naprawdę nie potrzebujemy tej książki po to, żeby uchodzić za, nieskromnie powiem, za specjalistów w danej dziedzinie, bo jakby my się, myślę, że spokojnie napiszcie w komentarzu, czy czasami nie, zago, nie zagalopowałem się za bardzo. No, bronimy się efektami, tymi rekomendacjami was, swoimi pacjentami, spotkaniami na żywo, więc ja, ja faktycznie tą książkę traktuję mocno ambicjonalnie, bardziej niż marketingowo.
Tak, poza tym, wiecie, jak, jak, jak coś się robi, najczęściej nie, nie dla kogoś, bo jakby coś się robi dla siebie.
Mhm. Ja, ty dla mnie, ja dla ciebie.
Yy, Łukasz, chodzi mi o to, że coś wymyśliliśmy, czyli ten projekt Bracia Rodzeń i nie wyobrażam sobie, żeby tego nie rozwijać.
Mateusz. Mhm.
Więc dla mnie to jest taki symbol rozwoju, czyli wymyślanie nowych rzeczy, nowych sposobów, w jaki moglibyśmy dotrzeć z tymi, ym, z tą informacją y, do jak najszerszego grona osób.
To prawda. No to leciutko skręcając z tematem, pójdźmy do, te, do, do pytania, jak zamierzamy napisać tą książkę. No troszeczkę ogólnie takie może narzędzia, jakich narzędzi będziemy używać, może tak?
Tak ogólnie, bo będzie... A może zostawmy to sobie na, na y, osobny odcinek?
No dobra.
Yy, bo dzisiaj właśnie na, chcieliśmy odpowiedzieć, dlaczego właściwie ta książka ma, ma powstać.
A, okej, no to no chyba odpowiedzieliśmy na, na te pytania w takim razie.
Tak, no to teraz, teraz słuchajcie, teraz jest głosowanie. Jak uważacie, to jest dobry pomysł, to jest zły pomysł? Dajcie znać w komentarzu. Bracia Rodzeń piszcie, bracia Rodzeń weźcie, nie róbcie siary, dajcie sobie spokój, niech piszą inni.
To prawda, ale jak już napiszecie, że spoko, fajny pomysł, to też napiszcie, jaką na przykład macie wizję, jak, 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 jaka forma książki byłaby dla Was najwygodniejsza z Waszego oczywiście doświadczenia, bo my nie mamy jeszcze e, takiej jasnej wizji. My po prostu zapełniamy puste kartki treścią, którą później ubierzemy w jakieś ramy, których jeszcze tak naprawdę nie znamy, bo one się będą rodzić w miarę napis- pisania tej książki. Termin powiemy, bo tutaj jest też fajnie psychologicznie.
Tak.
Postanowiliśmy sobie, że tą książkę skończymy pisać do końca marca, yy, kwietnia. Do kwietnia, czyli to może być pierwszy, ale pe- pewnie gdzieś tam pod koniec kwietnia, czyli w maju już byśmy chcieli tą książkę dać w formie papierowej yy, całemu światu.
I chcielibyśmy również, aby co środę pojawiało się kolejny odcinek tej serii. Będziecie widzieć, będziecie słyszeć, jakie przeżywamy historie, co nam sprawia wiecie, łatwość i przyjemność, a ja coś czuję, że spotka nas wiele trudności, no bo my nie wiemy, co jeszcze nas spotka. Nigdy w życiu nie wydaliśmy książki.
A będziemy to robić w formie self-publishingu, czyli wszystko będziemy robić sami.
Tak. I teraz tak, znamy teorię, bo słuchamy podcastów, yy, stąd czerpiemy wiedzę podcastów amerykańskich autorów książek yy, i teorię znamy bardzo dobrze, ale umówmy się, teoria, praktyka.
Tu przepaść. Mhm. Często.
Więc żeby coś wiedzieć, trzeba to zrobić. Cieszymy się, aha, i w książce prawdopodobnie nie będzie kciuka, w który trzeba walnąć, bo na YouTubie, póki jesteśmy, a jesteśmy teraz, to prosilibyśmy jednak, żebyście walnęli w tego kciuka i zasubskrybowali kanał, bo wtedy bezduszne algorytmy YouTube'a podeślą ten film dalej, a potem powiedzą o tej książce.
Skrybowali. Mhm.
Dalej.
Tylko żeby nie podsyłali tym, którzy każą liczyć kalorie. Chociaż nie, wróć, niech podsyłają tym, może przestaną liczyć i wszystko będzie prostsze.